Cześć, ja jestem Przemek Krasiński, a to jest kanał Fizjonauka, czyli to miejsce w polskim internecie, gdzie rozmawiamy o masażu, fizjoterapii i zdrowiu w ogóle. Ostatnie filmy poświęcone były dość mocno drenażowi limfatycznemu. Postanowiłem więc, że dla kontrastu pokażę Wam masaż, który jest szybki, energiczny i nie odprowadza limfy, ale ćwiczymy nim sportowców. Przed Wami masaż sportowy grzbietu. Zapraszam do oglądania. Ok, mój pacjent jest przygotowany, leży sobie na brzuchu. Pod stawami skokowymi jest oczywiście wałek, bielizna zabezpieczona, całe plecy odsłonięte. No to co, startujemy. Teraz tak, to co będę robił, to jest masaż sportowy według Magiery i Walaszka, który zawarli m.in. w książce Masaż sportowy z elementami odnowy biologicznej. I tam masaż sportowy grzbietu jest opisany osobno dla mięśni grzbietu i dla kręgosłupa, ale jest też wykonywanie masażu połączonego, w sensie i kręgosłup, czy mięśni przykręgosłupowych, i grzbietu jako pozostałych części. I ja właśnie ten masaż będę prezentował. Dobra? Dobra. Czyli tak, mam masełko shea. Ja bardzo nie lubię oliwek, bo kiedyś mi się rozlała w torbie do masażu. Nie polecam. Najpierw sobie tylko krótko rozprowadzę. To jeszcze nie jest masaż jako masaż. I teraz tak, masaż sportowy, jego długość zależy od masy zawodnika. No bo dla sportowców, tak? I waha się dla masażu częściowego, czy na przykład dla masażu pleców od 10 do 20 minut. Ja nie będę się starał robić tego jak najszybciej, ponieważ wtedy złapię zadyszkę i nie będę mógł do Was mówić, a będę wykonywał te techniki dość powoli, jak na masaż sportowy, żebyście mogli coś załapać z tego, żeby to nie było takie tup, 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 tup machanie. Po prostu chciałbym wytłumaczyć też, co robię. No więc pierwsze, głaszczemy rękoma wzdłuż kręgosłupa i głaszczemy pięściami po prostownikach. Kiedy głaszczę pięściami, to używam tych tutaj drugich paliczków. Nie jadę knykciami czy tam stawami, używam paliczków na płasko. Dobra. Jeżeli było wzdłuż, no to i w poprzek. Rękoma, pięściami.
Dobra. I ostatnie głaskanie to jest głaskanie piłowe, czyli idę sobie od lędźwi w stronę karku, właśnie piłując. Teraz jeszcze jedna mała uwaga. Ja będę robił tylko tę stronę pleców, ponieważ inaczej byśmy sobie zasłaniali widok. Nie ma takiej potrzeby, to jest pokaz, a nie pełen masaż. Później mojemu tacie zrobię drugą stronę. Dobra. Mamy głaskanie. Mamy rozcieranie. Wzdłuż, albo jeszcze lepiej wzdłuż, wzdłuż pięściami, w poprzek rękoma, a w sumie palcami 2 do 5. I jeszcze raz. Idziemy. Miało być niespieszne tempo, a i tak wychodzi dosyć szybko. I pięściami. Zobaczymy, na ile mi oddechu starczy. Jak ktoś się zastanawia, czy pięściami można jechać po żebrach? Można! Zawodnicy tego nie czują. A zupełnie serio, masaż sportowy jest masażem o średniej sile albo czasami nawet troszkę silniejszym. Czasami można wejść w próg bólu. Dobra, było głaskanie wzdłuż rękoma, głaskanie wzdłuż, rozcieranie wzdłuż rękoma, rozcieranie wzdłuż pięściami, rozcieranie wzdłuż rękoma, rozcieranie poprzek, rozcieranie w poprzek rękoma, rozcieranie w poprzek pięściami, rozcieranie punktowe, czyli kładę ręce, w tym wypadku kciuki, na prostownikach, rozcieram w punktach, przekładam, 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 przekładam. I tak prowadzę ruch od L5 do C7, czyli przez cały odcinek lędźwiowy, piersiowy. No dobra, były głaskania, były rozcierania. Czas na ugniatania. Ugniatania w masażu sportowym stanowią 70% w ogóle całego masażu. Ja je wykonam też po dwa razy, aczkolwiek jeżeli będziecie masować rzeczywiście sportowców, to tych ugniatań należałoby mieć trochę więcej. I pomimo, że robię według Magiery i Walaszka, to nomenklaturę, czyli nazewnictwo technik zachowam ze Zborowskiego, ponieważ oni mają troszkę inne nazwy. To by się mieszało, jeżeli ktoś się uczył klasyka do tej pory, a sportowego nie. Dlatego ja sobie zrobię ugniatanie poprzeczne.
wzdłuż kręgosłupa. I Magiera z Baraszkiem mówią, że spokojnie można jechać w drugą stronę, ale tak, żeby zakończyć na barku. Czyli ruch wygląda w ten sposób. Idę, drugie pasmo i trzecie. No więc jeszcze raz. Pasmo przykręgosłupowe, pasmo środkowe i pasmo w linii pachowej i do barku. No więc skoro było pasmo wzdłuż, domyślacie się zapewne, że będzie pasmo w poprzek, czyli taka NK, ZK, nie wiem jak to nazwać. Idę sobie w jedną, w drugą, fala poprzeczna, może tak. Hop, kończę znowu na barku, czyli jeszcze raz zaczynam, wracam, idę, wracam, kończę na barku. Jeżeli chciałbym zrobić masaż rozluźniający, bo czasami sportowców też trzeba rozluźniać, to sobie zmieniam po prostu rękę i robię ugniatanie podłużne oczywiście, które ma charakter rozluźniający. Tutaj już normalnie jedną ręką sobie radzę. Nie jest to łatwe, ale da się. Dobra, mieliśmy zwykłe ugniatania. No to przejdźmy sobie do ugniatania esowatego. Robię to w ten sposób, że opracowuję sobie jeden prostownik. Między moimi kciukami pojawia się fałdka, która wygląda jak literka S. Mam to, robię jedną stronę, robię drugą stronę. Tak po prawdzie to powinienem przejść na drugą stronę stołu, ale to mi uniemożliwia kamera, więc wybaczcie, że zostałem z jednej strony. Gdyby mój zawodnik miał mniejsze prostowniki, nie byłyby rozbudowane, to zamiast opracowywać pojedynczo każdy z prostowników, mógłbym wykonać przełamywanie, czyli nasadą jednej ręki i nasadą drugiej ręki przechodzę na drugą stronę kręgosłupa. Zobaczcie, że też się wytwarza taka fałdka jak przy SC, ale nie opracowuję pojedynczego mięśnia, tylko całość. Więc jest to trochę mniej specyficzna technika, ale jak ktoś nie ma rozbudowanych prostowników, w zupełności wystarczy. I na koniec mamy ugniatanie punktowe, czyli kładę kciuki na prostownikach, delikatnie wciskam w głąb i wykonuję ruch dogłowowy, doogonowy. Hop. Przerzut robię.
Dobra. Niektórzy mówią, że klasyk, jak się wykonuje go mocniej i szybciej, to jest masaż sportowy, ale to nie jest do końca prawda, bo w sportowym mamy inne techniki i inne w ogóle zadania dla tego masażu. Ale dobra, o tym kiedyś indziej powiem. Teraz przejdźmy do tych innych technik. Są cztery techniki, które wykonujemy między ugniataniem a oklepywaniem. I kolejność co do zasady jest dowolna. Ja najpierw wykonam piłowanie, czyli kładę sobie ręce, rozciągam tkankę, zbieram ją z powrotem i wykonuję piłowanie. Ponieważ robię to kłębikami i palcem piątym, nazywa się to piłowanie małe. Mojego modela nie jest łatwo piłować, ale nie idzie też źle. Odcinek lędźwiowy spięty, tu już idzie znacznie lepiej. Jeżeli to jest piłowanie małe, to to jest piłowanie duże. Piłowanie małe ogarnia nam tkanki w okolicy kręgosłupa. Piłowanie duże ogarnia nam tkanki dalej, ponieważ tu jest dziura, więc idziemy. Dobra. Połowa za nami. Ja nie lubię tej techniki, ponieważ jest wyłamywaczem kciuków. Tego czasami ją opuszczam, ale istnieje. Było piłowanie, zróbmy sobie rolowanie. Czyli zbieram tkankę czterema palcami, a kciukami to popycham. Zwróćcie uwagę, że między moimi palcami a kciukami cały czas jest fala z tkanki. Mogę zrobić to bezpośrednio na kręgosłupie, ponieważ biorę tkankę łączną, nie żadne mięśnie, to jest dosyć delikatna technika. Robię to sobie po obu stronach i robię w poprzek, idąc od kręgosłupa do boku. Zarówno piłowanie, jak i rolowanie są technikami zapożyczonymi z masażu segmentarnego. Tam jest trochę inny kierunek, bo tam idziemy od boku do kręgosłupa, tu od kręgosłupa do boku, ale to już są niuanse. Robiąc moją stronę nie muszę przechodzić, dlatego ją wykonam, tylko tym razem to kciuki zbierają tkankę, a cztery palce prowadzą po prostu ruch.
Ok. Było piłowanie, było rolowanie. Czas na prześrubowanie. Prześrubowanie polega na tym, że kładę nadgarstek po mojej stronie pleców, będę opracowywał prostowniki po przeciwnej stronie. I teraz rozcierając, zazwyczaj ruszam palcami w stronę palca piątego. Przyśrubowując, idę w stronę kciuka. Czyli kładę nadgarstek, ciągnę tkanki, zatrzymuję się na prostowniku, robię trzy kółeczka. Trzymam tutaj, przekładam nadgarstek i nie puszczając tkanek, przeciągam dalej, przyśrubowuję trzy razy. Każde kółko jest mocniejsze. 3, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I jeszcze raz w normalnym tempie. Dobra, i teraz ludzie, którzy znają masaż segmentarny, mogą powiedzieć: hola, hola, ale to jest prześrubowanie prawostronne. Czemu robisz je po lewej stronie grzbietu? Przecież po lewej stronie grzbietu powinno być prześrubowanie, które wygląda w ten sposób. To jest prześrubowaniem lewostronnym. Tak, ale w sportowym jest to spokojnie dopuszczalne, w segmentarnym nie, ale to nie jest segmentarne. Możemy zrobić prześrubowanie prawostronne po lewej stronie. Gdybym przeszedł na drugą stronę stołu, robiłbym to prawą ręką, opracowując normalnie prawą stronę, trzymając lewą rękę po lewej stronie. Ale nie przejdę, bo to było utrudnienie dla kamery i tak byście tego nie widzieli. Dobra, było rolowanie, było piłowanie, było prześrubowanie. Czas na chwyt podłopatkowy. Chwyt podłopatkowy polega na tym, luźna łopatka, że wbijam się pod łopatkę, rozcieram część podłopatkową, wbijam się pod łopatkę, ustawiając tym razem palce w dół, rozcieram żebra i na końcu wibruję. Ja wolę takie ustawienie ręki. Niektórzy preferują ustawienie w ten sposób, pod warunkiem, że ręka jest luźno i zawodnik nam nie pomaga. Możemy wejść, rozetrzeć jedną stronę, rozetrzeć drugą stronę i zwibrować. Mój zawodnik jest mega napięty, więc nie jest łatwo wejść pod łopatkę. Spróbuję sobie zrobić to na drugiej stronie. Też niewiele lepiej. Jedna strona, druga strona i wibracja. Teraz, jeżeli mój model chciałby mi pomóc, podnieść łopatkę do góry, nie, nie, tylko łopatkę, to ja nie jestem w stanie się wcisnąć. Dlatego tak ważne jest, żeby to robić na rozluźnionej łopatce. Jeżeli osoba masowana nie potrafi tego zrobić, mówimy, dobra, rozluźnij się i dopiero wtedy to wykonujemy. Ok? Ok. Były techniki dodatkowe, jeszcze raz wspomnę. Piłowanie, rolowanie, przyśrubowanie, chwyt podłopatkowy. Czas na zwykłe oklepywania.
Czyli oklepuję sobie całe plecy, omijając te okolice, czyli okolice nerek, przy silnych oklepywaniach. Niech to będzie z półpięści, niech to będzie karate, niech to będzie wymiatanie. Dobra, mam. Proste, zwykłe oklepywania. Czas na roztrząsanie. Czas na wibrację. I ci, co oglądają moje filmy, wiedzą, że moja wibracja jest beznadziejna. Mimo wszystko poświęcam się. Uwaga. Dobra, to był maks moich możliwości. Wibracja wzdłuż, wibracja poprzek. Dobra? Całe szczęście. Dla takich osób jak ja, które nie potrafią wibrować zbyt dobrze, jest wibracja pneumatyczna w masażu sportowym, gdzie układamy na kręgosłupie rękę jak do oklepywania łyżeczkowego, czyli w ten sposób. Kręgosłup jest zabezpieczony, bo kręgosłup biegnie sobie tu, gdzie mam pustą przestrzeń i nie silnie, ale za to szybko uderzam w swoją własną rękę, co też powoduje wibrację tkanek. To się nazywa wibracja pneumatyczna. Dobra. Na koniec zostało nam rozciąganie odcinka lędźwiowego. Kładę rękę na odcinku piersiowym, gdzie już są żebra. Drugą rękę kładę na kości krzyżowej i rozsuwam ręce. Teraz one się nie ślizgają, one nie naciskają w dół. Ta ręka idzie tak, jak jest przedłużenie przedramienia, czyli po skosie w dół. Ta ręka idzie tak, jak jest przedłużenie przedramienia, czyli po skosie w dół. Wytrzymuję tak kilka sekund. Rozluźniam. Jeszcze raz rozluźniam. Kość krzyżowa powinna się troszeczkę zawinąć, dzięki czemu odcinek lędźwiowy się rozciągnie, czyli wypłaszczy się lordoza. Na koniec przegłaskanie. Zróbmy jeszcze raz piłowe. I na tym kończymy masaż. I to tyle w temacie. Jeśli uważacie, że materiał był merytoryczny, wniósł coś do Waszej wiedzy, spodobał Wam się, subskrybujcie kanał, kliknijcie przycisk dzwoneczka, dajcie lajka, piszcie komentarz. To bardzo pomaga takim skromnym youtuberom jak ja. Dzięki za oglądanie, do następnego razu.